Czy uważa pan, że 800 plus zwiększy dzietność wśród Polaków?
Nie.
Nie zwiększy. Dlaczego?
No tak mi się wydaje, że...
Podobnie jak to było z 500 plus, tak?
500 plus, o no właśnie.
Miało zwiększyć, a...
Ja nie zmniejszył, no właśnie.
Bo to nic nie daje.
Nie wiem, trudno mi określić.
A czy widziała to pani po 500 plus, że zwiększyło, coś poprawiło?
Nie. Nie.
Nie poprawiło.
Niestety, nie.
Mhm. Dlaczego pan tak uważa?
No, ponieważ to 800 to jest zbyt mało.
Mhm.
W chwili obecnej utrzymać dziecko, jakby to przeliczyć realnie, to według mnie, zresztą chyba według większości.
Dlaczego myśli pan, że tak się dzieje?
No nie wiem, bo trochę jest, koszty są drogie, życie, no wiadomo. Także wszystko drogie jest i co, te pieniądze tak nie można odłożyć, tylko trzeba wszystko wydać.
Nic to nie daje. A to, co rząd obiecuje, a to są obiecanki, to jeszcze druga sprawa.
Dlaczego?
No, wydaje mi się, że nie.
Z 500 plus było tak, że raczej nie podniosło tej dzietności.
No to 800 plus tym bardziej.
Ale jest wyższą kwotą, prawda?
No, ale wydaje mi się, że nie.
Myślę, że nie.
Dlaczego?
Mamy większe problemy jak dostępność żłobków, dostępność opieki nad małymi dziećmi. Ja sam jestem rodzicem dwójki dzieci i wydaje mi się, że to jest chyba większy problem, tak żeby znaleźć taką, powiedzmy, logistykę dla młodych rodziców, żeby te dzieci gdzieś tam, powiedzmy, kolokwialnie pozostawić pod opieką.
Okej, czyli nie pieniądze rozdawane na Bóg wie co, ale realna ochrona i opieka nad dziećmi.
Tak, przede wszystkim. Pieniądze to niestety nie pomagają nam w tym, żeby znaleźć tą opiekę, ponieważ ten procent inflacyjny, ten wzrost inflacyjny jest tak wielki, że niestety takie 800 zł nie wystarczy czy na opiekunkę, czy na jakąkolwiek pomoc, która by mogła nam pomóc w opiece nad dziećmi.
Myślę, że niestety tak.
Zwiększy.
<laughs> Że zwiększy, tak.
Okej, a dlaczego tak pani twierdzi?
Dlatego, że niestety patologia robi sobie dzieci, jest ich coraz więcej, więc no, myślę, że tak to właśnie wygląda. Że to jest fatalny, tragiczny pomysł i ja jestem bardzo temu przeciwna.
Ja myślę, że nie, ale na pewno zwiększy naszą inflację.
<laughs> No właśnie. <laughs> Okej, ale jakie są ku temu powody? Takie, że większe rozdawnictwo to większy wzrost cen?
Wyjął mnie pan z ust, no niestety. Nie oszukujmy się, tak naprawdę niby nam dają, ale tak naprawdę z portfela nam wybierają dużo więcej.
Nie, na ten temat się nie wypowiadam jeszcze publicznie, także...
No raczej nie.
Nie zwiększy.
Nie
mamy dzieci, nie wiemy.
Będzie się rodziło więcej dzieci?
Nie wypowiadam się, jestem już za stara i dziękuję.
Okay. Dzieci będzie rodziło się więcej?
A wychowa pan za 800 zł dziecko?
No ciężko. Za 800 zł bardzo ciężko. Tym bardziej za 500.
Na pewno przybędzie dzieci, na pewno, bo wiadomo, nie?
Przybędzie.
Przybędzie.
Na pewno przybędzie, bo widzi pan, że teraz już małe, młode małżeństwa po trójce mają, nie?
A kto to wierzy?
Chyba nikt.
Nie chcę się wypowiadać na ten temat, naprawdę.
Dlaczego?
No bo idę teraz do kościoła tam. Nie mam czasu.
A tam rozdają 500 plus?
Nie wiem, czy rozdają 500 plus, ale potrzebuję, to mam taką potrzebę, idę.
Na pewno.
Myślisz, że tak?
Tak, na 100%.
Że te pieniądze pomogą?
Czy pomogą, czy nie pomogą, no myślę, że na pewno zwiększy to dzietność w Polsce.
Okay.
Takie mam zdanie <laughs> na ten temat.
Okej, a powiedz mi, a jak tam sytuacja przy Bazylice czy na placu?
Dalej to samo. <laughs> Dalej to samo, tylko teraz jest nawet trochę gorzej.
Przykład jest taki, a tylko budżet rośnie. Dziura w budżecie.
Tak, wydatki.
Tak. No niestety.